Hej czołem, co jakiś czas wraca temat obowiązkowych szkoleń wojskowych, a konkretnie zasadniczej służby wojskowej, powrotu obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej. No coraz częściej są z ust generałów, dowódców, coraz częściej jest mówione, że nie czy mamy przywrócić w ogóle ten pobór, tylko pytanie już jest troszkę inaczej formułowane. Kiedy przywrócimy ten pobór? Bo jest taka potrzeba. Według dowódców, generałów, ja nie neguję tego podejścia, bo to jest normalne, że dowódcy wojskowi tak na to patrzą, bo takie mają zadanie. Więc dzisiaj sobie powiemy o tym, że szef zarządzania szkolenia Sztabu Generalnego, szef zarządu szkolenia Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generał brygady Rafał Miernik, mówi właśnie wprost, że jest za przywróceniem obowiązkowego poboru do służby wojskowej. Powiedział to na antenie Radia Z, więc dzisiaj sobie przemyślimy pewne kwestie. Czy Polska jest w ogóle na to gotowa? W jaki sposób to zrobić? Czy można w ogóle to zrobić? I czy to dobry pomysł, żeby to zrobić? Od razu zachęcam do komentarzy, do komentowania tego filmu. Czy to dobry pomysł, żeby przywrócić obowiązkową zasadniczą służbę wojskową? Ja od razu na wstępie powiem tak, że nie jestem przeciwnikiem tego pomysłu, nawet jestem za, ale, i tutaj się pojawia bardzo duże ale, bo pytań jest wiele, a powiemy sobie też, jakie aktualnie wojsko ma programy dobrowolne, bo jest duże pole manewru, jest z czego korzystać i jak na razie wydaje mi się, że wojsko sobie po prostu nie radzi z aktualnymi dobrowolnymi programami, a tutaj jest już koncepcja wprowadzania obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej, tak? Dobrowolna na razie jest koncepcja wprowadzenia zasadniczej służby wojskowej obowiązkowej. Jak to zrobić? Zaraz sobie o tym powiemy i czy dadzą radę, nie? Ale najpierw dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał i zapraszam oczywiście do komentowania. Ja jestem ciekawy, jak uważacie? Wojskowi pewnie powiedzą, że tak, przywrócić, wziąć tych lalusiów w rurkach i ich dojechać, żeby stali się mężczyznami, nie? Jeszcze krótka reklama, także autoreklama, znaczy może nie moja, mojej żony. Książka Przygoda kobiety w wojsku. Zachęcam do zakupu. Macie w opisie pod filmem macie link. Również linki do sklepu z koszulkami, bluzami, ze szkoleniami wojskowymi online, z konsultacjami, z pismami do wojska i tak dalej, i tak dalej. Jak ktoś ma ochotę, może skorzystać. A teraz sobie lecimy z tematem. Czy Polska jest w ogóle gotowa na obowiązkowy pobór takiej zasadniczej służby wojskowej?
W tej chwili na pewno nie. I jeżeli miałoby to jakkolwiek wyglądać, to wiele rzeczy by trzeba było zmienić. Jeżeli miałoby to wyglądać tak jak kiedyś, czyli 15 lat temu, czy 16 lat temu, to na pewno nie jesteśmy na to gotowi. Nie w takiej formie, nie w takim formacie, nie w takiej skali. Trzeba by było zmienić całe struktury jednostek wojskowych przede wszystkim. Bo żeby wcielić tych żołnierzy obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej w struktury jednostek. Teraz no, nie ma możliwości za bardzo. Dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, która aktualnie funkcjonuje, ona nie funkcjonuje w strukturach jednostek wojskowych, co jest w mojej ocenie błędem. Nie wiem, jak tutaj dowódcy się na to zapatrują i dlaczego to nie jest zmieniane. Bo oni powinni funkcjonować w strukturach, a nie, że robi się patologię, że tworzy się na jednostkach wojskowych jakąś nowy twór typu kompania szkolna albo kompania dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Bierze się tam metodą kanibalizmu, oddelegowuje żołnierzy, dowódców, podoficerów, oficerów po to, żeby szkolili. Zabiera się ich od ich własnej roboty, macierzystej kompanii i szkolą dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. To od zawsze była patologia, no ale dziwne, że nikt nie chce tego zmieniać. Jeżeli chcecie tak robić, no to po to są centra szkolenia i zrzućcie to na barki centrów szkolenia, a nie na barki jednostek wojskowych, liniowych, które zamiast się szkolić, to muszą użerać się z młodzieżą, może niekoniecznie zawsze z młodzieżą, czasami to są osoby w takim już dosyć zaawansowanym wieku, po 40, przed 50 czasami, nie? No ale tak to wygląda. Kolejne problemy, jakie tutaj pojawią się z ewentualnym przywróceniem obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej, to tak, brak instruktorów, o czym powiedziałem, brak infrastruktury, brak możliwości zakwaterowania żołnierzy. W tej chwili jest możliwość zakwaterowania na szkoleniu podstawowym, a jeżeli żołnierz by chciał na szkoleniu specjalistycznym przez kolejne tam miesiące, 10 miesięcy do 12 miesięcy być zakwaterowanym, no to już jest problem. Nie ma gdzie tego żołnierza położyć. Lepiej dać mu przepustkę, posiedzi sobie do 15:30, a później cyk do domu i przyjedzie na 7 na zaprawę, czy tam na 6:30. Brak obiektów szkoleniowych. To też jest duży problem. Czy wiecie, że niektóre jednostki wojskowe muszą na strzelnicę dojeżdżać po 100 kilometrów? O co tu chodzi? O co tu chodzi? Jak my chcemy przywrócić jakąkolwiek obowiązkową służbę wojskową, realizować jakiekolwiek szkolenia, jak żołnierze muszą dojeżdżać po 100 kilometrów? No to przecież zamiast strzelać, to zanim jak Wyjadą, zapakują się, dojadą, zanim rozłożą to wszystko, strzelą dwa razy i trzeba już wracać. I mało tego, jeszcze za przejazd na strzelnicę żołnierze nie dostają nadgodzin. No, bo jest, załóżmy, macie stawić się do jednostki o godzinie 5, pobrać broń, o godzinie 6 wyjazd, żeby dojechać 2 godziny, 100 km, nie wiadomo, czasem autobus z miękkim dachem, czyli star, który za szybko nie pojedzie, także te 100 km to jest około 2 godzin jazdy. No i za to od godziny 5 do 7, no to żołnierz nadgodzin nie dostanie. A jak wróci po 17, bo strzelanie skończy się o 15, no i zwróci o 17 do jednostki, zanim zda broń, no to też nie dostanie nadgodzin. No tak to jakoś dziwnie wymyślili. Więc to gratuluję generalnie. Jak to niektórzy mówią, dobrze to już było. No i jak to bywa, niektórzy podejmują decyzję, że nie, ja już na ten burdel to nie mogę patrzeć, idę do cywila. No i wojsko traci oczywiście doświadczonych instruktorów, których brakuje. Co można zrobić i w jaki sposób to zrobić? No, żeby przywrócić obowiązkową służbę wojskową, to jest przede wszystkim potrzebna decyzja polityczna. I nie decyzja jednej partii rządzącej, bo jeżeli wyszedłby Donald Tusk i powiedział, przywracamy obowiązkowy pobór do wojska, a nie zrobiłby tego Kaczyński czy tam partia pisowska, no to Donald przewaliłby wybory z kretesem po prostu, nie? I tutaj jest potrzebna wspólna decyzja, dogadać się by musieli, że wszyscy głosujemy, rzeczywiście jest nam potrzebny ten pobór, przyszli generałowie, powiedzieli tak, musi być pobór, musi być zasadnicza, obowiązkowa służba wojskowa, więc tutaj my dochodzimy do wspólnych wniosków, żeby Polacy nie obarczali, że a, to ci przywrócili wojsko, a nie, to tamci przywrócili, to ich pomysł był, nie? Wspólna decyzja polityczna. I o dziwo, uwaga, w sprawach antypolskich politycy bardzo często potrafią mówić jednym głosem, potrafią zgodzić się w sprawach antypolskich, potrafią mówić jednym językiem. Przykład. To jest oczywiście obostrzenia w czasie pandemii. Wszyscy, no chyba Konfederacja i Grzegorz Braun nie mówi, ale to wtedy akurat byli nieznaczącą partią, mało procent mieli. Troszkę teraz się bardziej wybili. Ale wtedy, w czasie pandemii, wszyscy pojedyncze tylko tam nieznaczące partie były przeciwko obostrzeniom. A tak? Tuskiści mówili, dowalcie bardziej Polakom, a niech nie idą do lasu, a niech nie wchodzą tutaj. Jeszcze w dwóch maseczkach niech najlepiej chodzą. Zakaz wyjścia <coughs> z domu. Zakaz spotykania się w Wigilię, zakaz wejścia na cmentarz.
I jak pisowcy wprowadzali zakazy, że zakaz pracowania, zakaz robienia własnego biznesu, to tuskiści klaskali i mówili mało, mało, dowalcie im więcej. Zobaczcie, jaka zgodność. Ale to były tematy antypolskie. I kolejny temat antypolski, w którym politycy pisowsko-peowscy są zgodni, to jest bezgraniczne i bezinteresowne wsparcie dla państwa U. Wsparcie, które już przybiera gigantyczny rozmach, ponieważ już 4 lata wspieramy, efektów nie widać. Więc pytanie, czy przywrócenie obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej jest działaniem antypolskim? No niekoniecznie, bo to zawsze miało być dla obronności Polski, dla dobra Polski, tak? Więc czy to dobry pomysł? Generalnie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo Polski, to jest to bardzo dobry pomysł. Tylko teraz pytanie dla pana generała i wszystkich, także do mnie, którzy są za przywróceniem obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej, że to jest dobry pomysł. No pytanie do pana generała i do wszystkich, którzy są za. Czy pan generał wysłałby swoje dziecko, a być może, nie wiem, wnuka w niedalekiej przyszłości, nie wiem, czy pan generał ma wnuki, tam chyba wspominał na nagraniu, że chyba ma dwóch synów. Więc czy pan generał wysłałby swoje dziecko do zasadniczej służby wojskowej? No pan generał wie, jak wygląda ta cała patologia. Ja bym nie wysłał swojego dziecka, swojego syna do tej patologii. Ja nie mówię, że wszyscy instruktorzy i wszyscy żołnierze zawodowi, którzy służą, którzy szkolą, to są patusy, ale bardzo duża ilość jest tej patologii. Tych idiotów, kretynów, którzy nie potrafią szkolić, którzy się znęcają, stosują mobbing i tak dalej, i tak dalej. Więc ja nigdy nie chciałem iść do wojska i nigdy nie chciałem zostać szeregowym, bo wiedziałem, że to się wiąże z nieprzyjemnościami. U mnie kwestia była taka, albo szkoła oficerska, albo w ogóle nie chcę mieć z tą instytucją cokolwiek wspólnego. Więc pytanie, czy do tej instytucji pan generał jeden, drugi, trzeci puściłby swoje dziecko? Czy oddałby swoje dziecko pod skrzydła jednego czy drugiego patusa? A dobrze wiecie, generałowie, jak może to wszystko wyglądać. No pewnie byście nie chcieli zafundować swojemu dziecku takiego czegoś. Więc tu by trzeba było pomyśleć, w jaki sposób najpierw zreformować to, żeby można było oddawać dziecko. Nawet, zobaczcie, nawet szkoła. Oddajesz dziecko do szkoły i też nie wiesz, jakiego nauczyciela spotkasz. Czasem jest nauczyciel lepszy, czasami gorszy.
Też różnie to bywa. I w wojsku też różnie bywa. Czasami trafisz na normalnego dowódcę, a czasem na tak zwanego zjeba, betona. A tego betonu w wojsku jeszcze jest bardzo dużo. No dobra, ale jakie programy tak naprawdę oferuje wojsko? Ja tylko przypomnę pokrótce, bo już robiłem film, może ktoś nie oglądał, to zachęcam do obejrzenia. Wojsko wymyśliło sobie nowy program. W gotowości. Taki ładny program i tutaj są oferowane dwie ścieżki. Od razu polecam pierwszą ścieżkę, która jest realizowana jeszcze w tym roku od 22 listopada. Jest to ścieżka dla cywili bez przeszkolenia wojskowego i według MON-u nie będzie tam żadnej przysięgi wojskowej. Jest to ta ścieżka dla cywili składa się z czterech jednodniowych modułów po 8 godzin. I tutaj są moduły bezpieczeństwo, przetrwanie, cyberbezpieczeństwo, pierwsza pomoc. Żołnierze zawodowi będą szkolić cywili. Więc no będzie to przygotowane na pewno na wysokim poziomie i uważam, że warto z tego skorzystać. Jakie są uwagi moje do tej ścieżki? Uwagi moje są takie, że pytanie, dajcie znak w komentarzu, czy żołnierze zawodowi, czy wojsko jest od tego, żeby zajmować się niańczeniem cywili. Bo tak w praktyce to wygląda, że w sobotę albo w niedzielę wojsko, żołnierze zawodowi muszą przyjść, poniańczyć się z cywilami, pokazać im coś tam. Czy od tego są żołnierze zawodowi? Czy od tego są jednostki wojskowe? Czy oni są od tego, żeby się szkolić? Żeby się przygotowywać na potencjalną wojnę? No, a teraz wychodzi na to, że żołnierze są sprowadzeni do roli nauczycieli w szkole. No, to jak na co dzień szkolisz swojego żołnierza, zgrywacie drużynę, pluton, kompanię, no to teraz będziesz niańczył cywili. No genialne po prostu. Także ja uważam, że to nie powinno tak wyglądać, że nie od szkolenia cywili nie jest wojsko. I tak mamy za dużo tego na garbie. Szkolenie, niańczenie Ukraińców, zabawa w kotka i myszkę na granicy z Białorusią, bo oczywiście strzelać nie wolno. Nie można bić tych biednych inżynierów. Jakby w pałę jeden dostał, drugi, trzeci raz deską w potylicę, jakby ktoś mu przywalił znienacka, to może by się obudził i więcej nie próbował przejść. Ale skoro jest zabawa w kotka i myszkę, niańczenie, głaskanie, no to jak się raz nie udało, to drugi raz spróbujemy.
Tak to wygląda niestety. Jeszcze jakie programy ma wojsko? Oczywiście terytorialna służba wojskowa, można to pogodzić z pracą w cywilu i na weekendowo rotację odbywać i szkolić się w ramach terytorialnej służby wojskowej. Oczywiście dobrowolna zasadnicza służba wojskowa. Wszystko to wiąże się, przypominam, z przysięgą, więc jest tutaj zagrożenie, że jeżeli komuś się nie spodoba, to człowiek zostanie przeniesiony do rezerwy pasywnej i będzie wzywany na obowiązkowe ćwiczenia żołnierzy rezerwy pasywnej. Takie jest zagrożenie, ale jeżeli ktoś już jest w rezerwie pasywnej, to może sobie zmienić to na rezerwę aktywną i aktywnie służyć w wojsku. Do tego jeszcze mamy szkoły podoficerskie, oficerskie, no ale to są propozycje do tego, żeby zostać pełnoprawnym żołnierzem, tak? A tutaj jest ta propozycja, którą oferuje wojsko, że jako cywil przejdę, przeszkolę się w ramach przetrwania, bezpieczeństwa, cyberbezpieczeństwa, pierwszej pomocy. No, także opcja podobna do weekend z wojskiem, chyba coś takiego było, nie? Że też cywil mógł się zgłosić, iść, znowu wojsko przychodzi, niańczy cywilów, pokazuje, jak tu w wojsku jest fajnie i zachęca do wstąpienia do wojska. Tralalala, jest super, a zobaczcie, może być jeszcze lepiej. Złóżcie tylko przysięgę, zostańcie mięskiem armatnim, w wojsku jest bardzo fajnie i sympatycznie. Więc polecam, bo tutaj nie wiąże się to z zagrożeniem tego, że będziecie musieli złożyć przysięgę. Całkiem możliwe, że na tym programie, który rusza w tym miesiącu już, będą próby po prostu nakłonienia ludzi do tego, żeby wstąpili do wojska. Pokaże się im ładne filmy, być może ładne plakaty, że zobaczcie, tutaj będziesz ten jeździł helikopterem, latał, jeździł czołgiem, wspinał się po linie z nożem w zębach, w wojsku jest fajnie, przesympatycznie. To nieprawda, że jest tu beton i banda idiotów. To nieprawda. To kłamstwo. Nie może tak mówić. Więc no tak, no tyle. Tyle, jeżeli chodzi o przywrócenie obowiązkowego poboru i innych programów wojskowych. Zreformować przede wszystkim. Ja proponuję zreformować dobrowolną służbę wojskową, trochę poprawić terytorialną służbę wojskową, bo tam też jest, koncepcja jest dobra z terytorialną służbą wojskową, wykonanie jest na różnym poziomie, żołnierze odchodzą, bardzo, bardzo duża jest tam rotacja. Chyba nie o to chodzi, żeby żołnierz terytorialnej służby wojskowej służył sobie rok czasu, a później dobra, dziękuję, bo z tym betonem to ja nie chcę współpracować. Chodzi o to, żebyśmy chyba mieli jakąś ciągłość, żeby ten żołnierz szkolił się 1, 2, 3, 5 lat i tak dalej. No nic, na koniec dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. Jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.